W tym dniu pamiętnym w piątek, kiedy zamknięto cmentarze, w tym pamiętnym dniu, kiedy zamknięto cmentarze, Mateusz Morawiecki mówił, że skonsultował to z branżami, skonsultował to z przedsiębiorcami. I dosłownie dwie minuty po tym, jak premier skończył mówić, to usłyszałem, zadzwonił do mnie telefon i usłyszałem od przedsiębiorcy z województwa opolskiego, który powiedział mi, że to jest za przeproszeniem, ale gówno prawda, że on cokolwiek skonsultował. Bo gdyby skonsultował, to by wiedział, że handlarze tych kwiatów zniczy przed cmentarzami swoje towary zamawiają na dwa trzy tygodnie przed Dniem Wszystkich Świętych, a nie na pięć godzin przed Dniem Wszystkich Świętych. Więc tutaj ten transparent, który mówi, czy leci z nami pilot, jest jak najbardziej zasadny. Czy leci z nami pilot właśnie, panie premierze? Czy leci z nami pilot? Czy pan w ogóle w jakikolwiek sposób, chociaż, chociaż pilot kamikaze, dokładnie Grzegorz Braun mi podpowiada, chociaż raz powiedział słowo prawdy, jak miał te swoje wystąpienia, kiedy mówił, że się słucha ekspertów, przedsiębiorców, bo do nas dzwonią przedsiębiorcy i mówią zupełnie co innego niż mówi premier. I kto wie lepiej? Człowiek, przez całe, który przez całe życie ciężko pracuje i prowadzi swoją firmę? Czy premier, który całe życie spędził w bankach? No kto wie lepiej? Jedyną, jedyną jakąś kontynuację, którą posiadamy w trakcie tego całego lockdownu, w trakcie ostatnich miesięcy, to jest podnoszenie kolejnych podatków. To jest jedyna konsekwencja. Spółki komandytowe, ograniczona ulga abolicyjna, podatek od V O D, podatek cukrowy, podwyższona akcyza. Kto to wprowadził? To wprowadziło i Prawo i Sprawiedliwość. A z kim? Ze swoim koalicjantem, z Lewicą. I tutaj są właśnie takie transparenty, które bardzo dobrze o tym mówią. To są te dwie partie, które na ulicach udają, że się od siebie najbardziej różnią, które udają, że są dwoma osobnymi biegunami, a w rzeczywistości najlepszym koalicjantem Jarosława Kaczyńskiego jest Adrian Zandberg. I taka właśnie jest prawda.
PiS P O! Jedno zło!
PiS P O! Jedno zło!
PiS P O! Jedno zło! PiS P O! Jedno zło!
Nie dajmy sobie mydlić oczu. Pamiętajmy o tym, że jest nam wciskana jedna wielka gospodarcza ściema, że są jakieś różnice między PiS-em a Lewicą. To są ideowi koalicjanci w Sejmie. I to właśnie przez nich cierpią polscy przedsiębiorcy. A na koniec chciałbym powiedzieć taką rzecz, o której wszyscy może nie wiedzą, ale ja, żeby pamiętać, mam to wypisane na maseczce. Dzisiaj swoje urodziny obchodzi minister Sasin. Ten sam minister Sasin, który parę miesięcy temu wydał siedemdziesiąt milionów na wybory, których nie było. Dlatego, chociaż myślę, że nie będziemy tu śpiewali dla pana ministra Sasina sto lat, to ja zamierzam złożyć życzenia. Panie ministrze, z siedemdziesięciu milionów świeczek na torcie w zakładzie karnym na Białołęce. Tego panu życzymy!